Czy będziesz moją walentynką? Dzisiaj i na zawsze. Wesołych walentynek, wesołego święta walentynek. Dzisiaj jest ten dzień, aby pokazać swoją miłość. Sklepy są pełne kwiatów, balonów, czekolady, wina. Restauracje mają najbardziej ruchliwą noc. Stoły są przygotowane dla dwojga ludzi ze świecami, romantyczna muzyczka gra gdzieś tam w tyle. Walentynki powinny być tak naprawdę codziennie, kiedy kogoś kochasz. A kiedy masz osobę, z którą możesz podzielić się tym dniem, cudownie. Ciesz się tą osobą. Kochaj tą osobę dzisiaj i zawsze. Pokaż im swoją miłość i doceniaj, że są w Twoim życiu. Ale co zrobić, jeśli nie masz kochanka, nie masz męża, żony, dziewczyny, chłopaka, narzeczonego i takie tam inne <laughs> tytuły. Znam niektórych ludzi, którzy nie lubią walentynek, właściwie nawet wyrażają nienawiść do tego wspaniałego święta, do tego wspaniałego dnia. A oni myślą, że nie mają się z czym dzielić tym dniem i są oburzeni. A to jest tak naprawdę głupiutkie, dlatego że nie musisz być wcale w romantycznym związku, aby cieszyć się miłością. Masz dzieci? Masz przyjaciół? Może masz rodzinę? Może masz zwierzątka domowe? Może masz sąsiadów? Oczywiście, że masz. Nikt tak naprawdę nie jest samotną wyspą, chyba że zdecydujesz się być samotną wyspą. Więc poproś ludzi w Twoim życiu, aby byli Twoimi walentynkami na dzisiaj. Zjedzcie coś razem, albo po prostu wypijcie drinka, kawę, herbatę z nimi. Zatrzymajcie się na kilka minut, aby dowiedzieć się czegoś o tej innej osobie. Zapytaj się o ich życie, wyjdź na zewnątrz i przynieś promień miłości do ich życia. To nie musi być romantyczna miłość. Miłość to nie jest tylko bycie romantycznym z kimś innym. Miłość pokazuje, że ci zależy na kimś, że jest ktoś, kto może drugą osobę wysłuchać. Po prostu jesteś tam jeden dla drugiego. Miłość ma milion twarzy i każda z tych twarzy jest piękna. Dla tych, którzy nie mają nikogo do świętowania tego Dnia Miłości, czy będziesz moim walentynem, czy będziesz moją walentynką? Dzisiaj i każdego dnia miej romans ze samym sobą. Możesz dołączyć proste sposoby dbania o siebie w swoim życiu. Zaplanuj czas relaksu. Nie tylko zapisz to gdzieś, że chcesz coś zrobić, ale upewnij się, że zablokujesz ten okres czasu tylko dla siebie. Medytuj, przygotuj i zjedz jakieś pożywne jedzenie. A może ustaw codzienne cele, zrób ćwiczenia.
Wynagradzaj się. Weź drzemkę, jeżeli jesteś zmęczony. Spędź czas marząc, komplementuj siebie, połącz się z naturą, wypij kojącą filiżankę herbaty, weź kąpiel, zrób coś dla siebie. Zostań lekarzem swojej własnej duszy. A rozwijaj i praktykuj samoopiekę i miłość do siebie każdego dnia, nie tylko dzisiaj. Nie chodzi o to, by być samolubnym lub mieć obsesję na punkcie samego siebie. Dbanie o siebie i miłość do siebie to jest pielęgnowanie siebie. I istnieje wiele prostych sposobów, aby to zrobić. Zapożyczę niektóre rzeczy w dzisiejszym filmiku z materiałów z mojej książki Zostań w małżeństwie lub odejdź. Link jest w opisie tego filmiku, jak można dostać książkę na Amazonie. To nie jest tylko na dzisiaj, to jest na co dzień. Odkryj i realizuj swoje własne pasje. Zadaj sobie pytanie, co mnie ekscytuje, co mnie napędza, co mnie rozpala, co napełnia mnie taką radością, taką olbrzymią miłością. Czy to jest taniec, może to jest pisanie, może budowanie czegoś, może to jest projektowanie czegoś, może to jest pisanie muzyki. Cokolwiek to jest, może to jest gotowanie. Może dziś jest za późno, aby kupić ten bilet lotniczy, żeby na przykład polecieć do Tajlandii, aby spędzić tam walentynki w swoim wymarzonym miejscu. Ale wyobraź sobie, że tam już jesteś. Co byś zrobiła, gdyby to się stało prawdą dzisiaj? Dokąd, gdzie byś poszła, poszedł, co byś zrobił, zrobiła, jakie miejsca byś zwiedził, co byś jadł, kto by był z tobą w tej podróży. Więc odkryj i realizuj swoje pasje życiowe, cokolwiek to jest. Następna rzecz, jedz zdrowo dzisiaj. Nie tylko oczywiście dzisiaj. Ja wiem, że cała ta czekolada i winko są wszędzie. Oczywiście delektuj się do umiaru, ale zjedz coś, co jest ożywiające, orzeźwiające. Wiesz, jaka jest najgorsza randka? Nawet jeśli jesteś to tylko ty i jesz posiłek. Kiedy jesz bogate i takie ciężkostrawne jedzenie i zaraz po posiłku masz ochotę zasnąć. Odciągasz się od stołu, prosto na kanapę lub na łóżko, bo tak naprawdę nie masz już więcej energii. Nie ma w tym żadnej miłości. Więc jedz lekkostrawne rzeczy, szczególnie dzisiaj. Albo jedz mniejszą porcję.
Rozkoszuj się tym jedzeniem, ale tak, żeby nie zasnąć. Dziś jest o miłości, więc nie dozwalaj żadnego negatywnego gadania samego do siebie. Wiesz, ten tam mały głosik w tyle głowy, który negatywnie ciebie opisuje, negatywnie o tobie mówi i myśli? Zidentyfikuj to i zatrzymaj te negatywne samomyśli, samomówienie. Czy zauważyłeś, że sabotażujesz i paraliżujesz się negatywnym etykietowaniem samego siebie? Przestań mówić takie rzeczy jak: a co będzie, jak zawsze będę sama? Albo zawsze będę z partnerem, który o mnie nie dba. Albo a co jak mnie nikt nie lubi? Co zrobić, jeżeli nie ma prawdziwej miłości? Co zrobić, jeżeli nie jestem wystarczająco dobra, dobry? Nie jestem wystarczająco ładna, czy inteligentna, czy zabawna? Albo takie rzeczy jak, o, każdy się ze mnie nabija, każdy zapomina o mnie. Ludzie mnie wykorzystują, nikt mnie nie lubi. Albo muszę zrobić coś, albo muszę mieć coś, albo muszę być kimś, aby... I ty wypełnij luki. Nie wolno ci dzisiaj mówić tych lub podobnych rzeczy. Czy kiedykolwiek, ok? Co można powiedzieć, co jest przeciwieństwem tego, co mówisz. Na przykład, jeżeli mówisz, a co jeśli zawsze będę sama? Albo, a co jeżeli zawsze będę w tym smutnym, niekochającym związku? Możesz powiedzieć sobie, dziś mogę zrobić wszystko, co jest w mojej mocy, aby kochać siebie. Jak by się to czuło, gdyby udało mi się przyciągnąć miłość swojego życia do siebie? Co mogę zrobić, żeby tak się stało? Czy widzisz różnicę? Okej, następna. Śpi lub odpoczywaj, kiedy trzeba. Nie wstydź się, że musisz odpocząć w ciągu dnia. Weź te 30-15 minut przerwy dla siebie. Lub jeśli jesteś senny o 21 wieczorem, nie przejmuj się, nie wstydź się tego. Twoje ciało jest świątynią i potrzebuje trochę czasu na odpoczynek, aby nadal służyć tobie. Następna rzecz to jest ćwiczenia. Ja wiem, wszyscy zawsze kojarzą ćwiczenia z siłownią, z długimi godzinami, kiedy się pocisz, jest ci niewygodnie i tak dalej. Nie, nie rób takich ćwiczeń, które sprawiają, że to jest dla ciebie następna rzecz do zrobienia z mojej listy. Ale wyjdź codziennie, chodź, biegaj, jeżeli chcesz, idź na rower, pływaj, cokolwiek, co sprawia ci przyjemność. Istnieje wiele korzyści regularnego chodzenia lub biegania lub ćwiczenia, ruszania się po prostu. Ale ruszaj się tak, jak ty lubisz ruszać. Byle tylko nie siedzieć na krześle czy na kanapie. Może ćwiczenia codzienne, regularne I tak jak mówię, to nie musi być nic, co sprawia, że oh my god, znowu muszę iść ćwiczyć. Mnie chodzi o to, żebyś ruszał, ruszała się w sposób taki, który sprawia Ci przyjemność. Bo takie regularne ćwiczenia mogą utrzymać zdrową wagę, zapobiegają lub dopomagają wielu chorobom, takim jak choroby serca, wysokie ciśnienie krwi, takie jak cukrzyca, wpływają na wzmocnienie kości, Twoich stawów, Twoich mięśni, poprawiają Twój nastrój, równowagę, Twoją koordynację, poprawiają Twoje krążenie, wpływają dobrze na sen i przyczyniają się do dłuższego i zdrowszego życia. Nie musisz biegać 5 kilometrów na co dzień. Nie musisz kupować specjalnych ubrań do ćwiczeń i nie musisz robić tego całego dnia. Po prostu wyjdź na zewnątrz i ruszaj się. Ja przez ostatnie 10, co najmniej 10 lat chodzę codziennie, codziennie na spacer. Deszcz lub prażące słońce, zima lub lato, czy jestem w domu, czy jestem na wyjeździe. Jeżeli możesz iść na siłownię, świetnie, zrób to. Jeżeli wiesz, jak robić jogę lub masz dostęp na YouTube, żeby oglądać innych, którzy pokazują, jak masz robić jogę, lub po prostu rozciągać się, zrób to. Rób, co możesz, aby się poruszać. Na początku możesz chcieć rezygnować, ale kontynuuj, dlatego że będziesz czerpał korzyści poza Twoją wyobraźnią. Następną rzecz, jaką możesz zrobić, czytaj. Czytelnicy są liderami, są przywódcami. Czytaj materiały i książki, które nie są fikcyjne, które służą do pomocy Tobie, aby poszerzyć swój umysł, aby zainspirować Cię, aby dać Ci wiedzę na całe życie. Nawet dzisiaj odczepię się od tego. Dzisiaj czytaj romantyczne nowele lub jakieś książki, horrory, akcje, które są zabawne lub przerażające, obojętne. Ja nie zachęcam do czytania fikcji. Nie, nie zachęcam Cię. A po prostu nawet cokolwiek, co czytasz. Dzisiaj jest dzień miłości, więc kochaj siebie i czytaj. Dowiaduj się nowych rzeczy. Następne, medytacja. <laughs> Ćwicz codziennie medytację dla samoświadomości. Weź 10, 20 minut tej cichej, silnej praktyki, która daje Ci niekończące się korzyści. Najlepszy czas oczywiście jest pierwsza rzecz rano, ale jeżeli nie możesz tego robić zaraz po przebudzeniu się, znajdź inny czas w ciągu dnia lub przed pójściem spać. Nieważne. Najlepiej to ja nie zaczynam więcej mówić na ten temat, ponieważ zajęłoby to mi wiele godzin. To jest bardzo pasjonujący temat dla mnie, medytacja.
Dzisiaj tylko powiem o tym, po prostu usiądź, weź naprawdę długie i głębokie oddechy. Wypełniaj całą swoją klatkę piersiową, cały swój brzuch, całe ciało, każdą część swojego ciała, myśląc o wszystkich częściach, do którego płynie ta świeża i żywa energia i później wydychaj w pełni. I podczas gdy robisz to przez kilka minut, po prostu zastanów się nad tym, co robisz, nad tym oddechem. Nie nad tym, co mam ugotować, kiedy mam zapłacić rachunki, do kogo miałam jeszcze zadzwonić, czy o, zbliża się wizyta u dentysty, czy na przykład ktoś mnie wkurzył swoim zachowaniem. Nic takiego. Oddychaj i myśl o tym, gdzie powietrze napełnia Twoje ciało i w pełni wyrzucaj negatywną energię i czuj, jak ta negatywna energia wychodzi z Twojego ciała. Następna rzecz, samotność. Jako bycie samym ze sobą. To nie jest to samo, co bycie samotnym, czyli odizolowanym. Szukaj momentu, który jest tylko dla Ciebie samego, każdego dnia, aby się zresetować, aby się zrelaksować i aby się zastanowić. To daje taki wgląd i perspektywę, przywraca harmonię w Twoim życiu. Bycie samym ze sobą to nie jest to samo, co bycie samotnym. Samotność jest stanem izolacji, ale bycie samemu ze sobą jest po prostu stanem bycia samemu bez poczucia samotności. Więc poświęć czas sam na sam, nawet jeżeli to jest krótki czas, nawet to może trwać kilka minut, bez elektroniki, bez ludzi, bez innych zakłóceń. Pozwól sobie po prostu pomyśleć i być sam dla siebie. Następna rzecz, media. Przestań spędzać tyle czasu w mediach, na internecie. Zwłaszcza dzisiaj. Spędź ten czas ze swoim kochankiem, swoją ukochaną osobą, jeśli ją masz. Albo ze swoimi bliskimi, <laughs> nawet jeżeli to są sąsiedzi. Nie patrz na media. O, dał jej czerwone róże. O, spójrz na ten sernik, który razem dzielili. Oświadczył jej się, jak romantycznie. Bądź szczery sam ze sobą. Czy widząc życie innych ludzi, gdy jesteś sam lub w złym związku, podnosi cię na duchu? Czy kłuje cię w twoje własne serce i przypomina ci, że ty też chcesz to mieć w swoim życiu i czujesz ten ból, bo wiesz, że tego nie masz. Więc nie patrz dzisiaj na Facebook, na Instagram, Twitter, Snapchat, TikTok, cokolwiek innego. Po prostu bądź albo kochaj siebie, albo kochaj ludzi, którzy są koło ciebie. Nie patrz na social media. Następny krok, zmniejsz stres. Zmniejsz źródło stresu. Sprawdź sam ze sobą, co powoduje, że ja jestem zestresowana i zamiast narzekać na to, spróbuj znaleźć rozwiązanie albo zmniejszyć stresor lub całkowicie go wyeliminować, jeżeli to jest możliwe.
Zawsze, ale to zawsze istnieje rozwiązanie każdego jednego problemu. Jednak nie możesz rozwiązać problemu z umysłem, który go stworzył. Więc zamiast skupiać się nad problemem i odczuwać ten wzrost stresu, skup się nad sposobami rozwiązania tego. Myśl niekonwencjonalnie, z innego punktu myślenia. Wyjdź z tego pudełeczka, w którym siedzisz. Zapisz nawet najdziwniejsze rozwiązania, bo nigdy nie wiesz, co możesz z tego wykręcić, ok? Następne to jest natura. Natura wspiera Twoje samopoczucie. Tak samo jak i Ty wspierasz samopoczucie natury, dlatego że jest pewna równowaga. Całe życie na Ziemi i w wszechświecie jest ze sobą powiązane, więc natura wspiera Twoje samopoczucie i Twoją równowagę. Gdziekolwiek mieszkasz, to może być plaża, to mogą być góry, to może być jezioro, to mogą być pola, może być w pobliżu lasu, może być w pobliżu parku, obojętnie gdzie. Wyjdź na zewnątrz tylko na krótką chwilę. Wyjdź na krótki spacer. Wyjdź nawet, żeby usiąść na ławkę przed swoim domem. Nie sugerowałabym Ci, żebyś chodziła boso na przykład, ponieważ jest środek zimy i może jesteś osobą, która nie lubi dotykać drzewa, czy trawy, czy mrożącej wody. To jest w porządku, nie musisz tego robić. Po prostu wyjdź i poczuj to powiązanie, ten związek z naszą przepiękną matką, naturą. Następna rzecz, bądź asertywny dziś i zawsze. Naucz się cichej asertywności. Możesz to zrobić po prostu po cichu, opierając się złemu traktowaniu. Powiedzmy, że osoba jest agresywna wobec ciebie. W tym momencie nie musisz zaangażować się w dyskusję z tą osobą. Możesz po prostu powiedzieć: well, nie doceniam sposobu, w jaki ze mną rozmawiasz, w jaki się do mnie odzywasz. Wyjdę w tej chwili i kiedy się uspokoisz, jestem otwarta na dalszą dyskusję. I po prostu wyjdź, stań się cicha, skomponowana i pewna siebie. Naucz się, jak stanąć w obronie samego siebie i swoich praw i dowiedz się, jak wyznaczyć zdrowe granice osobiste. Cała moja książka w zasadzie dotyczy osobistych granic. Tego, jak je ustalić, jak komunikować innym i jak je egzekutować w swoim życiu. Kolory. Dodaj kolory do swojej szafy, do swojej garderoby. Nawet jeżeli nie wychodzisz dzisiaj z nikim. Ubierz się ładnie. Możesz czuć się już w tej chwili pięknie. Ale i tak, i tak to zrób. Nawet jeżeli ubierasz te bezpieczne, te same ubrania, które zawsze ubierasz. Ponieważ kolor wpływa i komunikuje Twój nastrój, Twoje emocje i Twoją osobowość. Mój znajomy zawsze śmieje się ze mnie, że mam na sobie dużo czerwieni. Tak jak dzisiaj, tara!
Ja noszę inne kolory. I każdy kolor ma inne wibracje. Każdy kolor komunikuje Twoje emocje i Twoją osobowość i wpływa na Twój nastrój. Dziś jest miłość, a serce jest czerwone, tak? Więc czerwony kolor jest kolorem energii, wzmocnienia, pewności siebie, zmysłowości, także agresji, pasji, śmiałości. Sprawia, że wyróżniasz się z tłumu i jesteś zauważalny, zauważalna. W rozdziale o miłości do samego siebie ja tam opisuję każdą powyższą poradę, którą Wam dałam, bardziej szczegółowo. A także opisuję psychiczne pułapki i zniekształcenia, nad którymi możemy nauczyć się panować. Tak jak mówię, link jest w opisie tego filmiku. Wesołych walentynek. Mam nadzieję, że spędzisz je z ludźmi, których kochasz i na których Ci zależy. I pamiętaj, że najważniejszym miłosnym związkiem w Twoim życiu jest związek ze samym sobą. Jakość Twojej miłości do siebie wpływa na jakość wszelkich relacji w Twoim życiu, nie tylko romantycznych. Dziękuję Ci bardzo za spędzenie czasu ze mną. Pocałunki, mua, mua, uściski, dużo miłości i światła ode mnie dla Ciebie. Jeszcze raz wesołych walentynek. Pa!